BlueStacks. BlueStacks. Jest. Klikamy w ten link. Jest. Pobierz BlueStacks. Właśnie w to klikamy. Tutaj mi się pobrał. Pyk. Pyk, pyk. Bo on będzie się robić installer. Dobra, tak czy siak będzie. O, tak. Właśnie. Ała. Walnąłem się. Dobra. Tak. Sprawdzanie systemu. Nie! Nie! Gadaj aktualizacja. Odpalę. Installer wam się robi. Installer wam się. Cały. Dobrze, a więc jak wam się zrobi kilka installerów, już macie BlueStacks. BlueStacks pięć. Macie. Wam to od razu się odpali, ale ja muszę już odpalać. To. Mi nadal ten installer się... Z... Chcę skontynuować pobieranie BlueStacks w tle? Nie. Nie wiem, czemu kliknąłem tak. Podajcie na mój nowy kanał, już jest pierwszy film. Poradniczek. Taki o Minecrafcie. W sumie mi się BlueStacks teraz nie odpali, no bo... A jutro wpadajcie na następny film na kanale, albo jeszcze dzisiaj o osiem, o jeszcze dzisiaj o szesnastej. Elo.